Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy na linii kolejowej numer 12, potocznie zwaną S-Ł-ką, bo łączy Skierniewice z Łukowem. Mamy godzinę 6 nad ranem, sobota 28 czerwca, wczoraj było zakończenie roku szkolnego. No i co? Jest piękny letni poranek. Ja tutaj przyjechałem rowerem. Znajdujemy się w miejscowości Gołski. Tam dalej znajduje się właśnie przystanek osobowy opuszczony. Jeżdżą tutaj tylko pociągi towarowe. No i co? No, tor numer 2 jest nieczynny, jeśli widać oczywiście po jego stanie. Jakiś tam wypadek był na przejeździe ostatnio i musieli go zamknąć. Czynna jest jedynka. No i to tyle. Zobaczymy, co tutaj pojedzie. Ja prawdopodobnie będę się przemieszczał w stronę Tarczyna, czyli w tamtą stronę. Jest jeszcze taki jeden przejazd tam, może tam zahaczę, ewentualnie jeszcze podjadę na Tarczyn, albo nawet Iza. Także życzę Wam miłego oglądania. 6:42, trochę się naczekałem, ale mamy pierwszego składa. No dobra, wy tak nie widzicie, ale ogólnie to Eurosprinter se jedzie. Pewnie kontenery. Wow.
Mamy pierwszy skład, był to Eurosprinter, tylko czekajcie, zapomniałem numer. W sensie nie patrzyłem nawet na numer. 059 189. No i kontenerki do Małaszewicz. No, może coś jeszcze pojedzie. W sensie mam nadzieję, że coś pojedzie. No, taki jest ruch na tej linii. Fakt, że coś pojechało po tych właśnie 40 minutach, jest to dość dobry wynik. Godzina 7:30 i byk z węglarkami. Od Czachówka. Ło! Kurde! To było mocne. No i poleciał. Byk miał numer 833. Widziałem go ostatnio 2 dni temu, w czwartek, na Warszawie Głównej Towarowej, w sensie przejeżdżał. Też z węglarkami wtedy. Jakoś tam w kierunku wschodnim jechał. No to pewnie skład to gdzieś też właśnie z kierunku wschodniego. No, ze wschodu na pewno jedzie. Pytanie tylko po prostu skąd. I tak się zastanawiam, ale nie wiem dokładnie. Pewnie czekał, aż tam ten Eurosprinter tam dojedzie, bo przecież jest jeden tor. Nie mają się gdzie wyminąć, więc po prostu musiał możliwe, że czekać w Czachówku. No i co, no czekamy dalej. Może coś od Tarczyna już przybiło i czeka na tego byka. Więc czekamy. Mamy 9:33. Trochę się naczekałem. Jedzie sobie Vectron Magda, ban operatorów.
No i poleciał. Kontenerki do Małaszewicz pewnie. Była to okleina Marco Polo Express. 193 942, z tego co kojarzę. Od Tarczyna będzie prawdopodobnie jechała jeszcze siódemka. I jeszcze tutaj zostanę, a potem przemieszczę się na kolejny przejazd. Leci siódemka. EU07 145 i to też w stronę Czachówka jedzie. Mamy godzinę 9:55, więc 20 minut gdzieś około do Czachówka się stąd jedzie. Kontenerki do Małaszewicz również i pozdrawiam tutaj załogę. I doszedłem do wniosku, że po prostu sobie pojadę na stację w Tarczynie. I tam potem dalej na szlak, tam jest taki fajny wąwóz. Tam się przemieszczę. Rusza skład Lotosu z E594001 na czele. Nie wiem, czy to jest Okęcie, czy nie. Aczkolwiek są beczki. Myślałem, że coś będzie jechało od strony Czachówka, dlatego on stoi. A on stoi, bo tamta siódemka jeszcze nie dojechała. No i mi uciekł, ale to nic. Trudno się mówi. No i se tam odjeżdża.
Ja lecę dalej na szlak. Mamy 45 km linii. Tarcze ostrzegawcze stacji Tarczyn od strony Mszczonowa. No i co? No tak wygląda szlak, a ja jadę w tamtym kierunku właśnie Mszczonowa. Tam dalej właśnie jest taki wąwóz, bo tutaj jak widzicie idzie ta droga trochę niżej, a tam dalej po prostu idzie ona wyżej. Jest taka skarpa. Jestem właśnie w tym miejscu. Jednak pojawił się nieoczekiwany problem. Od czasu, kiedy ostatni raz tutaj byłem, w 2023 roku albo drugim bodajże, trochę zarosło. Także w linii średnio... Oj, sorki. Linii nie widać prawie, że w ogóle. I co? No tutaj widać, że sobie idzie, no ale po prostu taki jest problem, że jest za dużo krzaków. I z tego co kojarzę, właśnie w stronę Mszczonowa tam dalej jest jeszcze przejazd. To tam sobie zahaczę, ewentualnie zobaczę, czy da się jakoś coś wykombinować. Ciekawostkę dodam, tutaj mamy taki <laughs> dość ciekawy kadr. Oj, widzicie, dają rowerek i będziemy zjeżdżać z tej górki. Tutaj niby jest coś takiego, ale nie będę się pchał tak blisko torów. I tam jest ta skarpa, na której byłem chwilę temu. I tu jest ta bramka jakby. No myślę, że na pewno z 10 metrów to no może no 7 na pewno ma. Więc taki ciekawy krajobraz właśnie esełkowy. Jest tutaj wiele takich kadrów, aczkolwiek ten w Tarczynie właśnie jest najciekawszy. Dawno nie widziałem jakichś fotografii właśnie stąd, dlatego może, że są te krzaki i nikt tej nie fotografował. No, ale taka ciekawostka. I leci gama UPG właśnie z beczkami UPG.
Szkoda, że akurat zaszło słońce, gdy jechała, no ale cóż. 111 ED072. I z tego, co widziałem na grupie z info, za nią jedzie kolejna gama, 20 minut około, więc tutaj będzie za, no tak, też 20 minut. Na gama, tym razem Olawion. 111 ED043. I chyba dlatego się tak wlecze, będzie stawała w Tarczynie i będzie puszczała byka od strony Czachówka, jeśli się nie mylę. No i no czekamy, ja tutaj sobie zostanę w tym miejscu, gdzie jestem. Tak ogólnie, jak sobie tutaj właśnie siedzę, znalazłem, że tutaj, zauważyłem, że tutaj są poziomki i one są dość smaczne, jakby nie powiem, że nie. Na 100% akurat są poziomki. No, jeśli wiecie, że w lesie jest jakiś owoc albo no, owoc jakiś macie, to <laughs> jeśli wiecie, że to jest na pewno, to możecie to jeść, ale jeśli nie jesteście pewni, to nie jedzcie. Ale no to jest 100% akurat poziomka. I ogólnie to zbliża się ostatni skład w tym filmie, bo już się nasiedziałem. Mamy godzinę 12:05, w sensie 12:55 w zasadzie. I siedzę tutaj od 6, <laughs> więc no już 7 godzin, 7 godzin i mamy chyba, to jest ósmy skład. No i ostatni skład w tym filmie. Byk 787 prawdopodobnie.
Prawdopodobnie węglarz do Okęcia. Ogólnie myślałem, że coś będzie z drugiej strony jechało, ale nie wiem, dlaczego ten byk, co tam jechał od tamtej strony, dalej nie pojechał. Może gdzieś stanął czy coś. No i to było wszystko w tym materiale. Ja bym chciał jeszcze wam powiedzieć, że jeśli chcielibyście jeszcze jakiś film z tego akurat tutaj w okolicach Tarczyna, to śmiało tam piszcie, bo mam właśnie ten materiał sprzed paru lat i mogę po prostu go zmontować i tam robić zdjęcia i to wrzucić, więc no. Trzymajcie się. Dziękuję bardzo za uwagę. Tam będziecie mieli zdjęcia na końcu. No i do następnego.